Może nieskromnie to zabrzmi, ale ja o, chłop, o chłopaków, o, o chłopaków e, wierzyłem cały czas i, i, i wiedziałem, że to się tak stanie. E, pierwszą kwartę zagraliśmy praktycznie na sto dziesięć procent. E, nie daliśmy przeciwnikom rzucić e, punktów. Jak dobrze pamiętam, to było dwadzieścia chyba do jednego czy do dwóch.
To jest naprawdę coś pięknego, no pięć la, lat wre, wreszcie cię da, da, dało e efekty. To jest no, coś po prostu nie, nie do opisania, tak naprawdę. To, to jest coś, bo coś, nie wiem, boom takie po
Dużo pracy na pewno przez cały sezon, e, naprawdę dużo pracowaliśmy, e, masa zgrupowań, treningów, e, wszyscy aktywnie gdzieś tam ćwiczyli, także, także no, dało radę.
To jak smakuje ten złoty medal?
E, no na razie chyba jeszcze nie dociera, wszyscy się cieszymy, jest, jest super.
W finale były najlepsze drużyny w tej lidze. No i mówię, po tych meczach z ligi myślę, że Kielce dobrze odrobiły pracę domową i jest tego wynik. Także gratulacje dla nich.
Od końcówki sezonu byłem pewny moich zawodników. Tak jak im powiedziałem na Pucharze Polski, jedziemy po złoto, przyjechaliśmy po złoto, wyrwaliśmy tak naprawdę Konstancinowi to złoto.
Dominacja Kielc nie podlegała dyskusji. E, mają dobrze skompletowany skład, e, tak jak widzę po twarzach, e, wzmocnienia zespołu e, dały znaczącą różnicę in plus. Także wydaje mi się, zasłużenie wygrała Kielce i myślę, że jak to się mówi, berło jest w dobrych rękach.
W tym sezonie wygraliśmy najlepsze turnieje, że tak powiem. Mamy Puchar Polski, mamy teraz Mistrzostwo Polski, z czego jesteśmy bardzo dumni i mam nadzieję, że teraz będzie tylko lepiej.
No to mamy w studiu i złotego zawodnika, i złotego trenera. Przemysław Sztorc, trener drużyny z Scyzorów i zawodnik Michał Wrona. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Padło tam takie stwierdzenie w pewnym momencie, że jeszcze to nie dociera. To muszę zadać to pytanie. Czy już po tych kilku dniach dotarło, że jesteście mistrzami Polski?
Nie, do mnie jako trenera na pewno tak. Nie wiem jak do chłopaków.
Już minął ten czas takiego jakby szoku i już wiemy to na pewno, że jesteśmy mistrzami.
Można powiedzieć, że wciągnęliście tą ligę nosem, tak jak to się mówi kolokwialnie, zdeklasowaliście przeciwników. Czujecie, że to rzeczywiście była taka dominacja, czy jednak można powiedzieć, że to był sezon, który kosztował was wiele zdrowia, wiele wysiłku?
Y, Na pewno nie było łatwo. Musieliśmy y, dużo trenować, a że wyniki wyszły takie duże, no to y, zasługa właśnie tych treningów. Na pewno nie było łatwo.
Trenerze?
Początek sezonu był ciężki, bo ten pierwszy mecz z Konstancinem na wyjeździe trzydzieści trzy punkty porażki. Później gdzieś trudne mecze z Koninem, bardzo wymagający rywal, kolejny Rzeszów, jeden, drugi mecz i ta końcówka sezonu, sezonu, która gdzieś tam pokazuje, jak chłopaki byli przygotowani, jak ciężko trenowali i jak bardzo im zależało na zdobyciu tego złotego medalu.
Wspomniał pan o tym pierwszym meczu z Konstancinem gdzieś tam na samym początku sezonu. Taka przykra porażka. Czasem jest tak w sporcie, że to są takie momenty zwrotne. Można powiedzieć, że to był taki, taki punkt zwrotny gdzieś, który potem pozwolił wyciągnąć pewne wnioski?
To był jeden z elementów, który był, składał się na ten punkt zwrotny, bo my żeśmy wygrali Puchar Polski, później doznajemy porażki, czyli takie zejście trochę na ziemię. Dla mnie, jak i dla, dla chłopaków, to, był, to była potrzebna porażka dla nas wszystkich.
Mhm.
Po to, aby przez te kolejne dni, kolejne treningi nabierać tej świadomości, że mamy inny cel. Mamy ten cel, który, który żeśmy sobie postawili po Pucharze Polski, czyli wyrwanie Konstancinowi tytułu Mistrza Polski.
Kim są scyzory tak na co dzień? Poza tym, że są koszykarzami na wózkach.
Uczniami, studentami, yy, niektórzy już ma, yy, pracują. No,
Dajecie radę to wszystko godzić? I, i, i to znaczy wiadomo, że dajecie, bo widać efekty, ale czy to jest duży wysiłek, duże wyzwanie dla was trenować, uczyć się, studiować, pracować?
mm, yy, momentami nie jest łatwo, no ale jak chce się coś robić, no to yy, trzeba się liczyć z tym, że trzeba się trochę poświęcać. Yy, myślę, że jak mamy takie tytuły teraz, to nikt nie będzie na to narzekać.
Czyli taka energia dodatkowa.
Tak.
To, to było widać po, po tym ostatnim meczu, tak? Jaka to jest energia. E, czy warto, jacy oni są? No są zwykli, normalni faceci. E, Z ogromnym poczuciem humoru, ogromnym dystansem do siebie, do otoczenia, do wszystkiego, pokazujący tak naprawdę, jak warto żyć.
I też widać tą jedność w zespole. Ewidentnie na boisku i nawet tutaj, jak żeście się cieszyli To pewnie też lata pracy, ale jak to się dzieje, że, że jesteście tak zgranym zespołem, tak świetnym zespołem?
Ja powiem z mojego krótkiego doświadczenia, a później Michał może się podzieli też swoim doświadczeniem. Dwa lata pracy tak naprawdę nie tylko fizycznej, nad fizycznością chłopaków, ale nad ich mentalnością, nad ich psychiką, nad ich wolą walki, nad ich decyzyjnością i nad tym, żeby zbudować ten zespół. I osiągnęliśmy na szczęście ten mistrzowski poziom.
Mhm. Mamy ten puchar tutaj, jest schowany, można go pokazać.
Mamy. Ja go wyciągnę. Ja go wyciągnę.
Jest puchar, jest, jest puchar, są medale.
Bo jest się czym chwalić tak naprawdę.
To już jest w zasadzie szczyt tego, co możecie osiągnąć w Polsce. To jest szczyt tego, co możecie osiągnąć w Polsce. Jesteście najlepsi w Polsce. Co dalej?
Tak, jesteśmy najlepsi w Polsce w dwóch kategoriach tak naprawdę, bo chłopaki zdobyli tytuł Mistrza Polski w kategorii U dwadzieścia dwa. W sobotę zdobyliśmy tytuł Mistrza Polski. Co dalej? Dalej rozwijamy się, chcemy bronić tego tytułu Mistrza Polski, chcemy bronić Pucharu Polski, a przede wszystkim zaistnieć jeszcze bardziej w europejskich pucharach.
No właśnie, europejskie puchary, są te ambicje, żeby się tam pokazać. W tym roku braliście udział w turnieju kwalifikacyjnym w Łodzi. Tam przegraliście tylko z drużyną z Turcji. Co prawda była to porażka dość znaczna, ale jednak jedna, jedyna. Jest jeszcze takie pole do pracy gdzieś w tym wszystkim.
Oczywiście, że tak. Ja tylko dodam, że przegraliśmy z mistrzem Turcji aktualnym. Zespół ten wygrał kilka dni przed nami Mistrzostwo Turcji, zawodowa liga, niesamowite warunki pracy, niesamowite warunki dla zawodników, więc, więc tylko trzeba do nich równać.
Skoro padło tu to stwierdzenie, to sformułowanie o tych warunkach, jak to wygląda, jeżeli chodzi o polską ligę tutaj? Jak wygląda ten, ten, ten profesjonalizm? Bo przypuszczam, że pewnie jeszcze jest nad czym pracować.
Jest dużo pracy, to na pewno. My staramy się tych jednostek treningowych mieć jak najwięcej, aby osiągnąć ten poziom mistrzowski. Trenujemy trzy razy w tygodniu, trenujemy w Suchedniowie na hali, tam mamy doskonałe warunki. Tam też mamy wszyscy po, po środku mniej więcej, tak? Bo, bo są chłopaki z Kielc, spoza Kielc, z okolic Radomia, ze Starachowic, więc musimy mieć taki punkt wspólny, gdzie byśmy mieli w miarę możliwy prosty dojazd. Dodatkowo obozy, które organizujemy w ośrodku Gołoborze, za przyjęcia im serdecznie dziękujemy tak naprawdę.
bo bez wsparcia tak naprawdę osób, które dają nam jakieś środki finansowe, by tego nie było tak naprawdę. Urząd Miasta, Urząd Marszałkowski, nasi sponsorzy Ortopunkt, Kancelaria Finansowa Pactum, więc za, za to wsparcie możemy im podziękować i to jest ten trochę profesjonalizm, tak? Budujemy jakąś tam strukturę. Tych środków jest cały czas mało, bo, bo wózki, nie wiem czy Państwo wiecie, wózek nasz sportowy kosztuje jeden około dziesięć do dwunastu tysięcy złotych.
I rozumiem, że to wszystko leży w gestii zawodnika.
W gestii zawodnika, w gestii prezesa, Gabriel Moćko tutaj, który jest prezesem, stara się nam organizować ten, chociaż namiastkę tego profesjonalizmu, który, który mają gdzieś tam zespoły zagraniczne.
Mhm.
Chłopaki nie otrzymują żadnych środków finansowych dodatkowych, tak jak zawodnicy zawodowi, tak? A więc jesteśmy trochę taką półzawodową, półamatorską grupą, która stara się walczyć i reprezentować nasze miasto nie tylko w Polsce, ale i w Europie.
Czy można do was dołączyć? Czy może ktoś, kto dziś obejrzał ten program, pomyśli sobie, ja też chcę tak grać, nie chcę siedzieć w domu, może przyjść?
Zawsze, zawsze przyjmujemy nowych zawodników. Teraz do naszego grona do, dołączył tutaj kolega Michała w ostatnich dniach, kolega Szymona Moćko, gdzie, gdzie my jesteśmy otwarci. Mamy jeden z najmłodszych zespołów w naszym, w naszym kraju, jeden z najmłodszych zespołów w, w Europie tak naprawdę. Jak żeśmy mieli doświadczenie i ubiegłego roku, i tego roku, to, to gdzieś tam chłopaki byli podziwiani przez swoich starszych kolegów, tak, że, że tu jest tak naprawdę przyszłość.
Panowie, bardzo serdecznie dziękujemy, ale przede wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy za ten sukces, za to reprezentowanie Kielc i gratulujemy.
Gratulujemy.
Prosimy o więcej.
My dziękujemy za jakże wspaniałe przyjęcie i, i godne pokazywanie nas. Staramy się, abyście mieli co pokazywać, nie tylko dla, dla nas Kielczan, ale i dla, dla całej Polski.
I oby tak zostało. Dziękujemy serdecznie za rozmowę.
Dziękujemy.
Trener drużyny Pactum Scyzorów Przemysław Sztorc i zawodnik Michał Wrona. Dziękujemy, gratulujemy i życzymy sukcesów.
Dziękuję bardzo.